Dzień dobry, miło mi Państwa powitać na kolejnym szkoleniu dedykowanym obywatelom Ukrainy, którzy przybyli do Polski po dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w związku z działaniami wojennymi na terenie Ukrainy. Szkolenie jest realizowane na zlecenie Fundacji Pomocy Prawnej Subvenio z siedzibą w Bielsku-Białej. Ja nazywam się Marta Wadas i jestem aplikantką radcowską w kancelarii Kupilas, Grupa Radcowie Prawni i Adwokaci. Mam nadzieję, że przekazana Państwu dzisiaj wiedza pozwoli na odnalezienie się w gąszczu przepisów prawnych dotyczących należnych Państwu świadczeń, a także skuteczne złożenie odpowiednich wniosków o ich wypłatę. Jeżeli po wysłuchaniu tego krótkiego szkolenia coś jeszcze będzie dla Państwa niejasne, odsyłam na stronę internetową zusu, na której znajdą Państwo odpowiedzi na najpopularniejsze pytania, bądź do kontaktu bezpośrednio z pracownikami zusu. Jakie zatem świadczenia ZUS wypłaca obywatelom Ukrainy? Jest to przede wszystkim najpopularniejsze w Polsce świadczenie pięćset plus, które jest należne na każde dziecko w wieku do osiemnastego roku życia, płatne po pięćset złotych miesięcznie. Jest to również jednorazowe świadczenie Dobry Start trzysta plus, kwota trzysta złotych przysługująca na dziecko, które uczęszcza do szkoły. A także rodzinny kapitał opiekuńczy, zwany w skrócie R K O, który przysługuje na drugie i kolejne dziecko w rodzinie w wieku od dwunastego do trzydziestego piątego miesiąca życia dziecka. Maksymalna kwota świadczenia to dwanaście tysięcy złotych. Ostatnie świadczenie to dofinansowanie opłaty za pobyt dziecka w żłobku. Świadczenie w kwocie czterysta złotych miesięcznie, przy czym nie może to być więcej niż faktyczna opłata za pobyt dziecka w placówce. Świadczenie jest płatne bezpośrednio na rachunek placówki, do której uczęszcza dziecko. Rozmowę na temat świadczeń należy rozpocząć od wskazania kryteriów, które powinni spełniać obywatele Ukrainy, aby uzyskać świadczenia w Polsce. Świadczenia przysługują przede wszystkim obywatelom Ukrainy lub ich małżonkom, którzy po dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przybyli wraz z dzieckiem bezpośrednio z Ukrainy do Polski w związku z działaniami wojennymi. Są to także obywatelki Ukrainy lub żony obywateli Ukrainy, które przybyły do Polski po dwudziestego trzeciego lutego, a dziecko urodziło się w Polsce. Świadczenia przysługują także obywatelowi Ukrainy lub jego małżonkowi, którzy zamieszkali w Polsce przed dwudziestym czwartym lutego, ale dziecko, na które ubiegają się o świadczenie, przybyło bezpośrednio z Ukrainy do Polski po dwudziestym trzecim lutego. Świadczenia przysługują także obywatelowi innego państwa, na przykład Polski, którzy na podstawie orzeczenia polskiego sądu sprawują opiekę nad dzieckiem, czyli są tak zwanymi opiekunami tymczasowymi dla dziecka, który jest obywatelem Ukrainy i przybyło do Polski po dwudziestym trzecim lutego.
Najpopularniejszym świadczeniem w Polsce jest tak zwany pięćset plus. Przysługuje w kwocie pięciuset złotych miesięcznie na każde dziecko od chwili urodzenia do chwili ukończenia przez nie osiemnasty rok życia. Świadczenie to jest niezależne od dochodu rodziny i jest wypłacane na polski rachunek bankowy rodzicowi, opiekunowi tymczasowemu lub osobie sprawującej pieczę zastępczą nad dzieckiem. Przysługuje od miesiąca, w którym złożą Państwo wniosek, do końca okresu, w którym wypłacane jest świadczenie. Obecny okres świadczeniowy trwa od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Świadczenie pięćset plus, podobnie jak każde inne świadczenie, przysługuje tylko przez okres, gdy i państwo, i dziecko przebywacie w Polsce. Kolejnym świadczeniem jest tak zwany Dobry Start trzysta plus. Jest to świadczenie wypłacane raz w roku na każde dziecko w wieku do dwudziestu lat, które mieszka w Polsce i uczy się w szkole. W przypadku uczniów z niepełnosprawnościami przysługuje do ukończenia przez nich dwudziestego czwartego roku życia. Jest to świadczenie niezależne od dochodu rodziny, wypłacane rodzicowi, opiekunowi tymczasowemu albo osobie sprawującej pieczę zastępczą nad dzieckiem. Wniosek o wypłatę trzysta plus można złożyć od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. ZUS gwarantuje, iż jeżeli wniosek zostanie złożony do końca sierpnia, pieniądze zostaną wypłacone najpóźniej do trzydziestego września. Jeżeli natomiast wniosek zostanie złożony później, to ZUS wypłaci świadczenie w ciągu dwóch miesięcy od dnia, w którym uprawniony złoży wniosek. Rodzinny kapitał opiekuńczy, tak zwany R K O, przyznawane jest na drugie i kolejne dziecko w rodzinie w wieku od dwunastu do trzydziestu pięciu miesięcy. Świadczenie jest niezależne od dochodu rodziny i łącznie wynosi do dwunastu tysięcy złotych na dziecko, przy czym uprawniony może zdecydować, czy chce, aby było wypłacane w kwocie pięciuset złotych miesięcznie przez dwa lata lub tysiąca złotych miesięcznie przez jeden rok. Co istotne, R K O nie zostanie wypłacone osobie, która jest dla dziecka opiekunem tymczasowym. Ponadto jako starszego dziecka w rodzinie nie można wskazać dziecka, dla którego wnioskodawca jest opiekunem tymczasowym. Rodzinny kapitał opiekuńczy można otrzymać od pierwszego dnia miesiąca, w którym dziecko ukończyło dwunasty miesiąc, do ostatniego dnia miesiąca, w którym dziecko ukończy trzydzieści pięć miesięcy. Wniosek można złożyć od pierwszego dnia miesiąca, w którym dziecko kończy dziewięć miesięcy, aż do końca miesiąca, w którym kończy trzynaście. W związku z posiadaniem przez państwa dziecka, Polska oferuje również dofinansowanie do opłaty za żłobek. Jest to kwota maksymalnie czterysta złotych miesięcznie na dziecko, lecz nie więcej niż wysokość faktycznej opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Wniosek o dofinansowanie należy złożyć najwcześniej w dniu, w którym dziecko zacznie uczęszczać do placówki. Świadczenie zostanie wypłacone bezpośrednio na rachunek placówki.
Należy zauważyć, że dofinansowanie nie jest wypłacane, jeżeli pobierają Państwo w tym czasie na dziecko rodzinny kapitał opiekuńczy. Świadczenie należy się do chwili, w którym dziecko ukończy pobyt w placówce. Aby otrzymać omówione świadczenia, należy złożyć odpowiedni wniosek do ZUS-u. Wnioski w języku ukraińskim można złożyć tylko przez platformę usług elektronicznych, tak zwane P U E ZUS. Aby to zrobić, potrzebują Państwo polskiego numeru identyfikacyjnego PESEL U K R, zarówno wnioskodawcy, jak i dziecka, adres e-mail, polskiego numeru telefonu, a także numeru rachunku bankowego w Polsce. W zależności od Państwa sytuacji ZUS może wymagać dodatkowych dokumentów, które muszą Państwo dołożyć do wniosku. Może to być między innymi orzeczenie sądu o ustanowieniu opiekunem tymczasowym lub dokument potwierdzający legalność Państwa pobytu i dostępu do rynku pracy w Polsce, jeżeli przyjechali Państwo do Polski jeszcze przed wybuchem wojny. Może to być przykładowo karta pobytu z adnotacją dostęp do rynku pracy. Jeżeli nie mają Państwo profilu na platformie ZUS-u, mogą Państwo złożyć wniosek o jej utworzenie, czy to podczas osobistej wizyty w placówce lub podczas rozmowy przez internet z pracownikiem ZUS-u. Gdy zostanie Państwu przyznane świadczenie, otrzymają Państwo o tym wiadomość na swoim profilu na P U E, a także e-mail na adres, który wskażą Państwo we wniosku. Jeśli coś będzie wymagało wyjaśnienia, to ZUS skontaktuje się z Państwem właśnie przez profil P U E, ale także mailowo na adres, który wskazali Państwo we wniosku. Wysłany zostanie również S M S, dlatego tak istotne jest podanie aktualnych danych. Oprócz świadczeń związanych bezpośrednio z posiadaniem dzieci, Polska oferuje także inne formy pomocy. Obywatelowi Ukrainy, który przebywa legalnie na terytorium Polski i przybył tutaj w związku z wybuchem wojny, mogą być przyznawane świadczenia pieniężne i niepieniężne na zasadach i w trybie ustawy o pomocy społecznej. Do udzielania powyższych świadczeń właściwa jest gmina miejsca pobytu osoby ubiegającej się o świadczenia, dlatego też z wnioskiem należy udać się do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w miejscowości, w której Państwo przebywają. Świadczenie pieniężne, które przykładowo może Państwu zostać udzielone, to zasiłek stały czy pomoc na usamodzielnienie się oraz kontynuowanie nauki. Natomiast świadczeniem niepieniężnym jest pomoc rzeczowa, w tym na ekonomiczne usamodzielnienie się, usługi opiekuńcze w miejscu zamieszkania, w ośrodkach wsparcia czy też w rodzinnych domach pomocy. Istnieje także możliwość uzyskania jednorazowego świadczenia pieniężnego w wysokości trzystu złotych na osobę z przeznaczeniem na utrzymanie, w szczególności na pokrycie wydatków na żywność, odzież, obuwie, środki higieny osobistej oraz opłaty mieszkaniowe. Wniosek powinien być złożony na piśmie w ośrodku pomocy społecznej lub w Centrum Usług Społecznych gminy, w której Państwo przebywają. Niektóre gminy oferują także wsparcie psychologiczne dla obywateli Ukrainy, którzy przybyli do Polski w związku z wybuchem wojny. Jeżeli tylko potrzebują Państwo skorzystać z takiej formy pomocy, zapraszam do kontaktu z gminą. Jak wskazałam Państwu podczas dzisiejszego szkolenia, Polska oferuje pomoc w postaci wielu rodzajów świadczeń, zarówno jednorazowych, jak i wypłacanych miesięcznie. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie informacje okażą się dla Państwa pomocne. Dziękuję i do usłyszenia na kolejnym szkoleniu.